Ja, NoSwear oraz turniej hokeja in-game. Jeżeli choć raz widzieliście na tym kanale nasz duet w akcji, to wiecie, że dzisiaj nie będziecie się nudzić. Ponieważ w tym odcinku zobaczycie niekontrolowane wybuchy śmiechu, popierdzielone akcje na hokeju oraz masę, masę, a zresztą wy wiecie, jak wygląda nasz duet. Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania i koniecznie oglądajcie do samego końca, ponieważ na końcu odcinka jest mały leak związany z kolejnym odcinkiem z NoSwearem. Miłego oglądania. RLEXCHEXCHANGE, strona, dzięki której z łatwością kupisz kredyty oraz itemy w grze Rocket League. Z wieloma metodami płatności na każdą platformę. Z kodem BRUZ 3% zniżki. Link do strony w opisie.
Dobra mnie kurwa zaproś.
Przestań przeklinać, alkoholiku!
Ja nie piję alkoholu od dobrego tygodnia.
<laughs>
No dobra, to kurwa soboty.
Cześć, witam wszystkich.
Nagrywaj.
Cześć.
<laughs>
<laughs> Cześć. Mogę już?
Tak.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bruz, jest dzisiaj ze mną NoSwear.
Elo.
<laughs> Ty robisz dokładnie to samo co ostatnio. Dzisiaj, moi drodzy, zagramy turniej Snow Day'a. Snow Day'a, ponieważ, no co, no tego jeszcze nie było. Chyba nigdy w życiu nie nagrałem takiego odcinka, a jak już nagrywasz takie odcinki, to tylko z tym oto gościem specjalnym. Kurwa, jąkam się dzisiaj.
Specjalnie.
<laughs> Jeżeli oczywiście chciałby ktoś kupić coś na Witem Shopie, to oczywiście z moim kodzikiem Bruzuwa oraz, no co, udzielam odpłatnie coachingów, także wszystko proszę przekierować na Discorda, jeżeli ktoś by chciał podbić. A tymczasem, no co, zapraszam do pierwszej gry. Ja ogólnie w chuj ostatnio uczę się mechanik.
<laughs> O kurwa, znaczy ten, o kurczę.
<laughs>
To był jeszcze taki polski oski, tak?
Mogę ci tego kurwa nie mówić. Nie no, ale teraz serio się uczę mechanik jakoś ten.
No dobrze. Nie no, to akurat się przydadzą na Snowdayu, nie?
<laughs>
Nie no, będzie super turniej, coś czuję. Jaką masz rankę na tym Snowdayu, że nam coś rzuciło dobrego chociaż?
Nie wiem, ale mamy teaming Paladin w enemy. Nie wiem, zobaczymy, kogo nam dobierze, nie? Bo to w trzech się gra. Nie, nie wiadomo.
Aha!
<laughs> Przestań, kurwa, udawać. O, dostaliśmy Araba chyba, no bo nie wiem, jak czytać ten nickname. Ty, patrz, co się z moim autem dzieje, jak się kręcę. Pa, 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 pa.
Ty, faktycznie, co jest?
A ty to widzisz, kurwa?
No widzę, jak skacze. Teraz już nie.
O, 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 ja Widzowie, nagrywam ten turniej, żebyście wy nie musieli grać tego trybu, także to będzie specjalny odcinek, specjalnie dla was.
O, teraz tak.
Dawaj prawo, NoSwear. I wiedziałem, że gramy z Arabem, widzę jego ping. I po niku to było wiadome. I teraz... Pa, pa, pa! Ceiling!
O, czyżby?
Aj, prawie. Ty, ale...
Zajebiście.
<laughs> Dobra, dawaj prawo.
<laughs> Czekaj, ja ci zagram zaraz.
O kurwa.
Trzymaj. Ej, ale strzelili, ty.
Znaczy, no...
Ej, co jak co, nie? Ale no, myślałem, że będą gorsi.
Dobra, trzeba jakoś taktycznie zacząć grać. Tylko nie wiem jak.
Tak, tak.
I masz jakąś taktykę na krążek? Lewo, o! Spróbuję już lecieć na przykład, albo...
A leć, leć.
O kurwa.
Zobaczymy. Zajebiście.
On to się teraz sklei. Ja zauważyłem, że to się nie bounsuje. To trzeba jeździć tam, gdzie to zapierdala.
No to...
<laughs> Nice.
Jak to tam oni mają to?
Rozpłaczę się zaraz.
<laughs> Co to kurwa jest? Co? Ty, a może tu pincze działają?
No pewnie ta, no. No to dawaj, dawaj, dawaj pełna, pełna.
Na kick-offie.
Nice.
Się jeszcze podam.
No.
O.
Okej.
Ty.
Pa, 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 pa!
No przecież to...
Co <laughs> ty, Radek? Próbujesz? Ktoś? Lil Conon? <laughs> No.
O, spróbowane, ty.
O, pa, pa, on leci do...
Dobra, git jest. Ej, git, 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 bo oni coś robią, jakieś gówno.
Mam, mam, mam.
Aha, ty już?
Nie, co ty
<laughs> Nie wyhamowałem się, wszystko tu kurwa jest.
<laughs> Biorę to. O. O nie.
O.
<laughs>
<laughs>
O nie.
Ty, obroń to.
Mam, mam, Lil Conon.
Nice.
Nice.
A Arab...
Pa.
Ko.
Czekam na nie. <laughs>
Dawaj, akcja, akcja, akcja. O.
Co to kurwa film jest?
Ej, co on robi? Gdzie on? Co on?
Ja mam to. Pa, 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 pa! Riduj! O kurwa, Radek!
Bomba. Ty, prawie.
Środek? Mam, mam, mam!
Ty, siedzi.
Nie!
Ja pierdolę.
<laughs> Strzelaj!
Co? <laughs> Kurwa, strzelaj, miałeś łupena.
Nie!
Ej, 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 ej. No, no co? Ej, nie, no przewalimy turniej na polonych krążkach, nie? Zagram ci lewo.
No lewo, dawaj. Mam. Solo.
Ciekawe, czy to ma jakiś sens w ogóle.
Mam, mam, mam. Podam. Nie!
I teraz.
Nie! Masz? <laughs>
Się podbiła, no mam. <laughs> No mam, stary. Ej, to Arab jest gównem.
O nie.
Ej, <laughs> no, stary. Chyba strzelają nam. Aha.
<laughs> Co on kurwa zrobił? Dobra, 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 wygramy to.
Nie wiem, forfeita?
Nie, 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 wygramy. Dobra, fokus, fokus, dawaj kurwa, wygramy to, dawaj, ja jadę prawo. Full komsy na krążków, jazda, jazda. Prawo, nice, mam, mam, mam.
Dobra, prawo.
<laughs> Krzywe nogi jak sram, kurwa. Mam, mam, mam.
Git.
Okej.
Jeszcze, daj jeszcze.
Mam, no, mam. <laughs>
Kurwa, kopnął mnie. <laughs> Mu się turnieje powaliły. Ty, masz to?
No do niego, pa, pa, pa!
Patrz, co to za obrona?
Radek! <laughs>
Strzelisz to, wierzę w ciebie.
Jest!
Trwałeś mechaniki.
Nie, dawaj!
Jest, nie, jest, jest!
Jest! Dobra.
A.
<laughs> Jeszcze dwa <laughs> trenowałeś mechaniki.
<laughs> Poradniki nagrywałeś, kurwa, opłacało się.
Mam.
<laughs>
Pa. <laughs> Masz?
No to jest dupa, nie?
40 sekund, jazda, jazda, Radek. Nice, środek, nice.
Zadupcam, zadupcam, zadupcam.
O, mam, mam, mam. Ziomek.
Ziomek pro... O ja pierdziel.
Ja pierdolę.
Piłki, krążka.
Mam, mam.
Masz to jeszcze?
O nie, nie mam. Brawo, jeszcze?
No ja busta, myślałem, że... Aha.
No to chyba nie wygramy już tego.
No jest to, no chyba nie, no chyba nie.
Radek, kontaktowo!
Kurwa tam.
<laughs> Tylko że jeszcze jednej nam brakuje, wiesz, i czasu.
No, no tak.
<laughs> Czasu też brakuje.
No to co? Ty, Giecek! Ale turniej się trafił.
Dobra. <laughs> Ty, ale możemy zagrać second chance'a.
Chyba już gramy.
<laughs>
<laughs> Tylko on znowu w tym drużynce. Zajebiście.
Lil Conan.
<clears throat> Czy ile tam? 28 sekund, tak? Teraz dwójdę. Moment.
Nie, nie możesz.
Dlaczego nie mogę?
Bo zaraz gramy.
No idę się napić.
Kurwa, w sobotę piłeś ostatni raz, dajżeż już spokój. <laughs>
<laughs> Co to jest woda mineralna?
Nie wiem, stary, ja nie wiem.
Idę się nią napierdalać nią.
<laughs> Ja nie wiem, czy ty wiesz, co to jest woda mineralna.
<laughs>
<laughs>
No właśnie zapomniałem, muszę sobie przypomnieć, nie?
Dobra, to możesz iść jednak. <laughs> Ja.
<laughs> Ten sam chuj. Aż nikt tego nie gra, nie? To są pojedynek drużyny w tym turnieju, nie? I my finał zapierdalamy aktualnie.
O kurwa, znowu Lil Conan. Dobra, fokus, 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 dobra, biorę, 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 no.
Jadę prawo.
A może zróbmy tak, zamiast ten.
Nie. Upo, upo.
Po prostu zamiast starać się cały czas strzelić gola, to może stańmy na bramce.
A, starajmy się go nie stracić.
Nie no, ale dokładnie, ale chodzi mi o to, że wiesz, no bo jakie tu są, <laughs> patrz, no bo jakie tu są opcje?
Nie.
Backboard. No i koniec, kurwa.
<coughs> Ogólnie to ta.
I z kontry będziemy jechali.
No możemy, kurwa.
Czyli backboard i w bramce.
No i broń to już.
No i git. Mam, mam, mam. Pa!
Brak tron.
No co jest, kurwa, Lil Conan? No, Lil Conan.
Ty, poleciał? Dobra. Stary, jeszcze raz.
O! O!
Zajebiście.
No!
O!
No!
Aj, ty, ja może teraz będę ich bumpował na tej bramce, ty, też jest opcja.
Pa!
No i kurwa, zbumpowałem od razu go.
<laughs> Możemy tak... O, czekaj, bo...
Ty.
Mam, fejkuję? Pa, pa, pa!
Dobra.
<laughs> Czekaj.
Ej, ale gdzie? Ale, co, ale co?
Rodri! <laughs>
Ty, z blokiem?
Piąteczka do Lil Conona.
A wy w tą piłkę wejdziecie?
Nie, ja kąpię Lil Conona, wziąłem mu setę. <laughs> Ale flick.
Lecę z nią.
Ja Lil Conona bumpnąłem. Mam 0. O, seta. Dobra, dawaj to.
Git, git.
O! Pa, pa, pa!
O, dobra.
Czekaj. Aj, mam to. Przejmuję piłę od Lil Conona. Pa, pa, pa! Pa! <laughs> Podam ci, do mida.
Teraz ty.
Do mnie?
Do ciebie.
No, no, no! Klej!
Do mi...
Pa, pa, pa!
Dobra, owalę go, owalę, owalę go.
No, no, no.
I do dołu.
No.
No, no.
<laughs>
<laughs> Koledzy się nie trafiło niestety. Ale teraz.
Radek wykończył.
O, nie no. Ej, oni nam z tym krążkiem na połowę nawet nie wjechali chyba.
Dobra, strzelaj skąd on jest. Ja strzelam, że Saudi Arabia, a ty skąd? Może mogą być inne. Iran, Irak.
Mi się wydaje, że to jest jakiś fan Cristiano Ronaldo.
No ale skąd on może być?
Germany.
<laughs> Mów tak, Poland. Middle East.
No dobra, no to wiemy.
South Africa?
Saudi Arabia.
A! To na początku mówiłem tak.
No w sumie to telefon, nie?
My znowu w ogóle z nim gram.
Ale się nie pytałem.
A dobra, bo my <laughs> turniej gramy przecież. <laughs>
<laughs> Kurwa, to są rankedy?
Dobra, ale tak szczerze, nie? Jak my wygramy ten turniej, to za to jest jakiś tytuł, typu, nie wiem, hokejowy mistrz? Bo ja szczerze nie mam pojęcia.
Nie, nie wiem nawet co za to jest, nie wiem. Nie grałem turnieju takiego gównianego, nie?
Ja też nie, ja też nie. Nigdy nie grałem hokeja. Dobra, ja bronię bramkę. Ja będę bramka o...
A, no to broń. Akurat leci.
Nice.
To się...
Ty, a weź tu, bumpujmy ich!
To ma ogólnie sens.
O, dobra, stary, to są jakieś mainy.
Co? A, no to...
Mainy tego trybu, mam to.
A, oni chyba grają. Ty, masz to?
O nie, nie mam. Dobra, to idź ich kop, idź ich kop, idź ich kop. Masz rolę w teamie teraz.
Ty, wiesz co? Czemu ja, a nie ten debil?
<laughs> No, bo on mnie nie słucha. Dobra, to ja będę ich kopał, dobra? Ja będę ich wysadzał.
Oj, zajebiście.
Dobra, wysadziłem jednego.
Jest prawie że open, nie? Aha, a tego nie ma, dobra, masz to.
Bumpnąłem, mam. Bumpnięty znowu.
Podał tego, dobra.
Szukam bumpa. Tylko musicie sobie dać radę. Nice.
To jest, patrz, kurwa. Co?
Pa, zajebiste, Radek!
Ty, ale <laughs> zobacz jaki strzał.
Dobrze.
Zobacz, zobacz, patrz. O. <laughs> Zobacz.
<laughs> Luban się zesrał.
Totalnie do obrony.
Bumpnięty, szukam demo.
On to ma? Ty.
Bumpnąłem jednego. Bumpnąłem naszego. <laughs> Brawo.
Nie rozwalę go.
Ja strzelam, pa!
O, zajebiście. Git.
Zajebiście, ale chodzi to. <laughs> Hokejowe świrki. Dobra, ja nie jadę, ja jadę bumpnąć, ja jadę demo. <laughs> Powiem mu.
Dobra, rozwalę go.
Nice, brawo. Wysadziłem jednego.
On to ma, myślisz? Nie, nie ma tego.
Nie wiem.
Kolego?
Czekaj, bo...
O kurwa, no.
Co tam się stało?
No jest jego wina, no dobra, ale <laughs> to tak, no nie trafi w piłkę, no.
A co on zrobił? <laughs> Radek! Radek! Bumpuję? Bumpuję? Bumpuję?
Więc to mieć, nie?
Mhm. Jest!
No zajebiście.
Pa! Jak to chodzi?
Nice.
Dobra, to bumpowanie jest OP na tym krążku śmiesznym.
Prawie to strzelił. Podam wam.
Wysadziłem gościowi. O, zajebiście.
O, dobra.
<laughs> Jezus, jaki cudowny trybik.
Hit. O, koniec meczu?
Niesamowite. No, koniec.
Zajebiście. Ty, to ja na szybko może odzwonię, nie? Bo...
No, jakby polecałbym.
Dobra, jestem. Halo?
Radek, bo chyba będziemy grali turniej o SSL-a, bo Zef ma 1900. Dobra, ale nie, bez kitu, kurwa, to tryhardujmy, wiecie, wy tam def, ja mam... O, co mi się z autem... O, ja, au.
Mhm.
<clears throat> Fokus. Ty, patrz, jaki oni mają klan.
Dobra, jadę.
777. Radek, co ty zrobiłeś?
Ty, faktycznie. Wiesz co? Misklik, ale to wiesz, to przypadek, nie?
Jezus Maria, to są jakieś tryhardy krążkowe. Mam to. Dobra, poszła. Poszła sznyta. Będziemy to pinchowali przy tych wallach śmiesznych. Ja bumpuję. Bumpnąłem. Dawaj.
Dobra, ziomek?
Ładuj. Bumpuję jeszcze. Ja idę ich kopać. Wysadziłem jednego.
Dobra, jest git, a, mam to, mam to.
Nice. Mam.
Zostałem to już.
No!
Prawie.
Ktoś?
Ty, jest, środek.
No ja jechałem bumpnąć akurat.
Kuźwa. Dobra, dobra.
Dawaj, dawaj, ja czyszczę drogę. Nice, to jest open, dawaj, dawaj.
Ty, to siedzi, siedzi, siedzi. Dawaj. Kuźwa.
Mogłem bumpnąć. Dawaj, dawaj, ktoś coś tam. Jezus Maria. Bumpnąłem jednego. Nice. Nie mam.
Kuźwa, drugi to wziął.
Mam, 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 mam.
Git. Do przodu, do przodu.
Mam solo. Nie, leciał już. Dawaj szybko, Lil Conon.
Konon?
Mam to.
Nice. Jeszcze?
No.
Git.
Pinch, poszedł. O, o, o! Co Lil Conon zrobił?
Ja pierdolę, on nie trafi, go wyjścia nie mam.
Bumpnąłem jednego. A co jest?
Nie no, chłop mnie wjeżdża w ogóle. Nice.
Nice.
Konon.
Bumpnąłem.
Kuźwa, Konon.
Bumpnąłem typeczka. Mam.
Git. Masz jeszcze?
Fejkuję. A, no. No, no, no. Lil Conon.
No i...
Ja! Mam.
Dawaj, dawaj.
Jezus.
<laughs> Kuźwa, co tu się dzieje?
Kurwa, no. Kopać ich trzeba, kopać ich trzeba. Ja idę kopać. Kurwa, bramkarza oni mają. Oni grają na bramkarza. Kopnij, kop, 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 kop.
No chyba tak trzeba.
Brawo.
Wywaliłem.
Jest, jest, jest!
Zajebiście.
Mamy to! Jezus Maria. Bumpuj, bumpuj, jedź na bumpa, jedź na bumpa.
Próbowałem.
Wypierdalaj.
<laughs> Konon, proszę cię.
<laughs> Brawo, Konon. Mam to.
Dobra, git.
Masz? Nice. O nie.
Kuźwa, no.
Ja idę bumpować, dobra? Musicie sobie poradzić.
Dobra. Aha, no to będzie poradzone, jak zgubił piłkę.
Nice.
Krążka zgubił.
Nice. Dawaj. Radek!
Nie siedzi. Uważaj.
Mam. Dobra, OT.
Dobra. Ty, pinczujemy to?
No, dawaj we dwóch. Ale to podskocz i pincza w dół robimy.
<laughs> Jak chciałem to pinczować, kurwa.
<laughs> Nie wiem. <laughs> Ej.
Ja pierdolę, no.
<laughs>
<laughs> Takie gówno.
Co on zrobił? Co on zrobił?
Pomysł na pincz też był niezły.
<laughs> Dobra, masz rację, pomysł na 5 był średni.
No co no, ale gówno, nie?
<laughs> Skraszowało mi Rocketa.
<laughs>
Dobra, ale możemy zrobić opening poturniejowy. <laughs> Uwaga. To ja kurwa dostałem. Dobra, jeszcze jeden. No zajebiście. Sztywne frędzle dostałem, importowane.
20.
Ale mam dekal, ale jest. Moi drodzy, jak widzicie w tym odcinku to by było na tyle. Już najprawdopodobniej nigdy nie zobaczycie hokeja, także jeżeli... Co? <laughs> Radek, chcesz coś powiedzieć?
<laughs> Co ja mogę powiedzieć? No gówniany tryb, no co?
No to...
Idźcie kurwa na plac zabaw.
<laughs> Trzymajcie się cieplutko i do następnego.
<laughs> Chuj z hokejem.
<clears throat> No i jesteśmy na końcu odcinka, prawda? Skończyliśmy nagrywki hokejowe, ale <laughs> wpadłem na genialny pomysł, żeby nagrać jeszcze wstęp do odcinka dwójkowego bez powiedzenia o tym NoSwearowi. Cześć, witam wszystkich <laughs> bardzo serdecznie.
<laughs>
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bruz, jest dzisiaj ze mną NoSwear.
A to piśnie. To piśnie. Nic nie nagrywam, pierdalej.
Także mocne 2 na 2 z NoSwearem pojawi się już za niedługo, a być może nawet i trójki.